Urojeń gospodarczych Lewicy ciąg dalszy. W czwartek Lewica złożyła w Sejmie projekt o 35-godzinnym tygodniu pracy. Chodzi w nim po prostu o to, by ten standardowy 8-godzinny dzień pracy został skrócony o godzinę do 7 godzin, albo tak jak się dogada pracodawca z pracownikami, po prostu 5 godzin tygodniowo ma być ścięte i Polacy mają pracować 35 godzin w ciągu tygodnia. I dlaczego jest to projekt całkowicie absurdalny? No przede wszystkim dlatego, że jego autorzy w uzasadnieniu stwierdzili, iż pracodawcy nie będą obniżać pensji pracownikom. W ich założeniu świat jest tak idealny, że każdy przedsiębiorca, każdy pracodawca uzna, że skoro jego pracownik pracuje krócej, no to on i tak będzie mu wypłacał taką pensję, kiedy pracował dłużej. No to jest oczywiście całkowity absurd. Tak nie będzie. Jest oczywistym, że te pensje będą zmniejszane. Jeśli ja dla przykładu będę zarabiał 10 tysięcy złotych brutto, to przyjdzie do mnie pracodawca i powie: panie Tomaszu, będzie pan pracował krócej, więc ja panu zetnę wynagrodzenie do załóżmy 9 tysięcy złotych brutto. W zależności oczywiście, jak jest skonstruowana umowa, jaki będzie okres wypowiedzenia, jak tę umowę można zmienić, po prostu te wynagrodzenia będą cięte, bo nikogo nie będzie stać na to, by zatrudniać pracowników za takie same wynagrodzenie w mniejszym wymiarze godzin. Oczywiście będą tak zwane wielkie korporacje, których będzie na to stać, będą wypłacały pracownikom takie same wynagrodzenie jak w przypadku dłuższej pracy. No ale tutaj sytuacja najprawdopodobniej będzie wyglądała tak, bo każdy, kto w korporacji pracował, to już chyba tego doświadczył, że będą po prostu robione nadgodziny, w dodatku nadgodziny bezpłatne. Co w takim razie się zmieni, jeśli Lewica wprowadzi 35-godzinny tydzień pracy, a ludzie i tak będą codziennie musieli robić w takich dużych firmach dodatkową godzinę nadgodzin za darmo? No nie zmieni się absolutnie nic. Będą pracowali 8 albo i więcej godzin w ciągu tygodnia za to samo wynagrodzenie, które dostawali. Jedynie po prostu zrobi się całkowite, absurdalne, niepotrzebne zamieszanie z tym idiotycznym projektem. A jeśli chodzi o mniejszych przedsiębiorców, małych i średnich przedsiębiorców, to tutaj ich po prostu nie będzie stać na to, żeby pracownikowi płacić takiego samego wynagrodzenia za mniejszą pracę. No i w zależności od firmy, albo będą się z pracownikami dogadywali na te nadgodziny, albo będą musieli kogoś zwolnić, albo będą musieli komuś polecieć po pensji. Będą mieli po prostu kolejny dodatkowy problem na głowie, który zrzuci im Adrian Zandberg wraz z kolegami. Problem, który jest rzeczą w zasadzie abstrakcyjną. Fakt, że my rozmawiamy w takim momencie, kiedy mamy inflację, drożyznę dobijającą portfele Polaków, problemy energetyczne, Napędzający się kryzys gospodarczy, my w przestrzeni publicznej dyskutujemy o tym, żeby Polacy mniej pracowali. Jaka to jest recepta na wyjście z kryzysu? No przecież to jest tylko droga ku pogłębieniu tego kryzysu. Donald Tusk próbuje to przelicytować. On mówi o czterodniowym tygodniu pracy, czyli o ścięciu po prostu jednego dnia. Jak on to sobie wyobraża? O jeden dzień krócej mają pracować szkoły, urzędy, o jeden dzień krócej mają pracować przychodnie lekarskie. W taki sposób to sobie wyobraża, albo może nie, albo może tylko prywatne firmy mają pracować jeden dzień krócej. No to jeśli tak, to znaczy, że będziemy tworzyli państwo równych i równiejszych. Na całe szczęście Donald Tusk to jest człowiek, który dużo zapowiada, a potem nic z tym nie robi, więc liczymy, że w ogóle ten projekt nawet nie dojdzie do tego swojego pilotażowego programu. Ale fakt, że my w ogóle o tym dyskutujemy, że my się zastanawiamy, w jaki sposób teraz Polacy powinni krócej pracować, jakie jeszcze powinni dostać dodatki do węgla, do paliw, energetyczne, inne takie, to jest przecież leczenie przeziębienia przez wyjście na balkon z mokrą głową. Do tego właśnie doprowadził rząd PiS. Kilkuletnie rozdawnictwo pieniędzy, podwyżki podatków i dodruk pieniądza w trakcie lockdownu miał bardzo duży wpływ na dzisiejszą sytuację. Inflacji nie wywołał tylko i wyłącznie Putin. Inflację w dużej mierze wywołał rząd Prawa i Sprawiedliwości, a my dzisiaj próbujemy tymi samymi metodami tę inflację zwalczyć. Oczywiście jej nie zwalczymy, tylko po prostu ustawimy kierunek gospodarczy Polski na Wenezuelę i po prostu będziemy z tymi problemami mierzyć się przez kolejne lata. Polacy będą coraz biedniejsi, będziemy wszyscy to odczuwać w swoich portfelach. Dlatego zaznaczam bardzo wyraźnie, przestańmy wreszcie żyć tymi mrzonkami. Argumenty o tym, że Francja ma 35-godzinny tydzień pracy, to są argumenty całkowicie nietrafione, bo to są zupełnie inne realia. Francja wprowadziła 35-godzinny tydzień pracy w 2000 roku. Skutkiem tego pomysłu było bardzo duże obniżenie konkurencji firm francuskich na rynkach międzynarodowych i to, że wiele firm, w tym olbrzymich fabryk, zaczęło od razu negocjować z pracownikami nadgodziny, żeby oni jednak pracowali dłużej, bo po prostu ta praca krótsza całkowicie się finansowo nikomu nie opłacała. Kraje Europy Zachodniej to są kraje, które w drugiej połowie XX wieku wzbogaciły się dzięki rozwiązaniom wolnościowym, wolności gospodarczej, a potem zaczęły ten dobrobyt wypracowany po prostu konsumować i nie wychodzi im to na dobre. A lewica to jest taki student, który właśnie skończył studia, właśnie się wyprowadził od rodziców, właśnie dostał pierwszą pracę, normalną umowę, bo skończył płatny staż, wynajął sobie jakiś tam pokój albo małe mieszkanko w centrum miasta, ale już myśli o tym, żeby sobie kupić nowy samochód, żeby sobie kupić nowe mieszkanie albo w ogóle dom wybudować, pojechać na bogate wakacje. Nie da się przeskoczyć pewnego etapu. Nie da się zachowywać jak państwo bogate w momencie, kiedy się państwem bogatym nie jest. Nie da się konsumować dobrobytu w momencie, kiedy nie tylko tego dobrobytu jeszcze nie wyprodukowaliśmy wystarczającą ilość, ale w dodatku po prostu teraz z tym dobrobytem mamy problemy, bo on nam się zmniejsza. Po prostu się tego nie da zrobić. Taki projekt jak ten Lewicy, Adriana Zandberga, Włodzimierza Czarzastego, Roberta Biedronia czy jeszcze innych ludzi, którzy mają jakieś urojenia gospodarcze, ekonomiczne, on powinien zostać natychmiastowo obśmiany i wyrzucony do kosza. Ale tragedią polskiej polityki jest to, że my w przestrzeni publicznej o tym dyskutujemy i się zastanawiamy, czy tego nie wprowadzić. I to jest największy absurd i z tym będzie walczyła Konfederacja.
Konfederacja, Wolność i Niepodległość.